Hejka, dzisiaj będziemy tworzyć szczurka na podstawie zdjęcia klientki. Tutaj możecie sobie zobaczyć, jak ten szczurek mniej więcej będzie wyglądał, bo na tym wzorze się będę bazować. Tutaj już sobie szydełkuję i teraz jeszcze Wam wkleję zdjęcie szczurka, na którego właśnie podstawie tworzę pluszaczkę. Także właśnie możecie sobie tutaj porównać, jak idzie mi odtworzenie tego zwierzaczka. Szybka wymiana włóczki i lecimy dalej. Tutaj już ciałko szczurka mam praktycznie skończone, także teraz muszę znaleźć oczka, które nie są porysowane, a to jest niestety wyzwanie, ponieważ nie wiedząc czemu, często one przychodzą porysowane, więc zawsze szukam i sprawdzam, żeby były oczywiście dobre. Oczka wybrane, zamontowane, ciałko skończone i teraz się biorę za szydełkowanie dodatków, czyli ogonka, stópek i uszu. Ja robię z takiej bawełnianej cienkiej włóczki, czyli tutaj moja cierpliwość jest bardziej testowana, ale za to o wiele łatwiej się z niej przyszywa elementy, więc tutaj już jest przyjemniej. I po skończeniu mamy efekt końcowy, tak się właśnie prezentuje szczurek. Dajcie znać, jak Wam się podoba i jak mi wyszło jego odtworzenie.